Co to jest? To jest taser? O, zajebiście.
Taser.
A może chcemy tasera?
A może mi to...
Chcę, to ja ci wyje...
Oszczędności, kurwa. Dobra, kupujemy. Aj, kurwa. O. O. Ty, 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 ty.
Dobra, i niech on tam się...
Do you love the way you love?
Ty, Paweł, patrz.
Jak się ta Mati piosenka nazywa z tego? A pobujamy go.
Ja bym go tak bujnął o podłogę.
To, co używałeś jak... Co tam zobaczyłeś? Ty kurwa jeba. S?
Mogliśmy w sumie sobie HP kupić, ale to tam w sumie.
Będzie wystarczająco.
Mam 46, to Mati.
Ja bym go zaszczepił, nie wiem, czy on cię kliznę.
Nie wiem, czy już nie za późno.
O!
O! Okej.
Co, my się wpierdoliliśmy w nicość?
Tak myślałem, że to nowy poziom.
Widać, że beta.
Spodziewałem się, że to nowy poziom.
Ty fajny to.
No, witam. O, jest nowy item, Mati. Weź mi tu podstaw wózek, bo ja nie mogę.
O kurwa! No to mi kurwa nie ruszaj tego, bo to rozpier... Ja nie widzę kurwa, jak ja to trzymam. O, dobra, ała!
O, zarobiste.
Jak ja cię zaraz... Kurwa!
Parkour?
No to idziemy z maskiem.
Jakby była za to nagroda jeszcze.
Siup.
No i kurwa, dlaczego mi nie działa? Napierdolę to. Panowie, tu i te maski są.
Super. O, jakie echo.
Panowie! Panowie! Ale muzyczka klimatyczna tutaj jest. Kurde mol.
Mamy już trzy zabawki.
Ostatnio... Mati, myślę...
Nie, no Mati.
O, wpierdalam mikrofon. Ale unika zrobił.
Puść mnie! Puść mnie!
Jeszcze gnomki pierdolą.
No. Ty nie mogę... O, jest ten! O kurwa, nowy... Overcharge. Wypierdalać. Ała!
Wenty są.
E?
Można wentować, można wentować.
What the?
Among Us! Among Us!
Czemu to się kradnie mnie? Kradło! Kradło mnie!
Co ci zrobię? Mnie też kradło i co? Bo to jest niewidzialny coś. Wiesz, bo... Ała no, idioto. No i znowu mnie złapał, no kurwa.
Czekaj, mam cię!
Jak ja mam to niby counterować?
Nie wiem, no albo to zabić, albo można się łapać nawzajem. Ja bym to szedł sprzedać i Matiego ożywił.
Cicho, bo nie wiem, gdzie dziadek.
Nie, on poszedł na lewo.
Poszedł się zdespawnić.
Mam nadzieję. Ale masz gały.
To, co ja zobaczyłem przed chwilą, to mnie na całe życie, kurwa, zraniło.
Dobra, pakuj to i idziemy po takiego.
Co zobaczyłeś?
Dupcie twojej mamusi.
Dobra.
Nie, zabiję cię, kurwa. Idziesz do kubka tego idziemy. Gdzie był ten kubek?
Pawełku, zostaw mnie, proszę cię, zostaw mnie, Pawełku.
O, nie trafię.
Ty, daj mi go! Ja chcę go z góry zrzucić.
Sam się, kurwa, zrzuć.
Jedziemy.
Jeszcze pytasz, kurwa.
Panowie, lecę!
No żeby zdaj.
A, czyli jednak jest full damage.
O.
Oj, co to? Coś się zbugowało. Ułała.
O, ty żyjesz, dobra, super.
Ta, znowu mnie ten zboczeniec porwał. W ogóle znalazłem ten blender za 24 koła.
O.
Tylko że jak się zaczyna rozkręcać, to traci... Nie no, Dominik.
Co?
To traci na wartości. No, kurwa, z 90 dolków właśnie straciliśmy. 138 dolków straciliśmy. Czemu nie wiem, jak iść. A tutaj.
No i dobrze, dobrze idziesz.
Teraz już wiem.
Teraz wiem. Burger!
A mnie to już by trafił, kurwa.
Idź stąd. Nikt cię nie lubi, kurwa. W końcu, kurwa. On tu cały czas romował.
Dla 3000 to...
Alu.
Bla, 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 ble, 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 ble. I idzie ten niewidzialny, kurwa.
Kradnij Matiego.
Ajajaj! Dobra, będę szybciej to.
Oddaj Pawła! Oddaj Pawła! O! Opierdolił go.
Nie zobaczyłem tego ja małego.
Ale Mati ma trochę problem teraz.
Nie gadaj, że my teraz przegramy po tym wszystkim.
Kurwa!
Nie no, Mati, popisałeś się.
Sam się żeś wyje... Co miałem zrobić? On ma 100% celności na mnie.
Tu Dominik ma rację.
Gdybym
A
A pozostałe dwa razy?
zrobił jeden dźwięk, to od razu bym był kurwa martwy.
ty masz 0 HP.
Dum, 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 dum.
Kurwa, moja patelnia!
Jaka twoja kurwa moja?
Wypierdalaj.
No ten tranquilizer nic nie robi.
Nie! No chyba z chuja spadłeś, wypierdalaj.
Niech będzie.
Kurwa.
Podziękuj Matiemu, Mati zabił mnie i siebie.
Dziękuję.
O, Mati, patrz, jest szafka do podniesienia. Kurwa.
<laughs> Przepraszam, no nie widziałem.
Ja z tej strony. No ja widziałem i co?
Wiatrak, uważaj. Ała,
Kolega.
To fotkę mam.
A zabijamy go?
Oj, przyciąga mnie!
Zabijamy go?
Przyciąga mnie!
Możemy spróbować, tylko trzeba wózek dobrze ustawić wtedy.
Puść mnie! Puść mnie! Puść mnie! Albo
Czekaj.
No Mati,
wyciągnąć to z wózka.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
ty. Czekaj, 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 wezmę ci pociągnę to do przodu.
Mati, ty jesteś na dziale, Domin
No, obróć.
Chodź tu, chodź.
prowadzi, no prosto.
Tak, no.
Oj, oj, oj.
Bo chcę obrócić, kurwa, ten.
Zaraz mnie zabiło.
Chociaż Mati, ja bym tak bokiem, będzie dobrze, bo ja bokiem podjadę, a ty strzelaj.
Bokiem? No dobra.
Czekaj. Pa, tak już. Wciąga mnie, wciąga mnie! Dobra, Mati.
Dobra. Czekaj. Nie, nie, poczekaj. Kurwa! Ła, rucha mnie! Dobra, chodź tu, kurwa. Ale pomału, pomału HP traci, nie?
No, czy ty możesz zginąć?
No ja stracę cierpliwość.
O, kurwa, w końcu!
Pamiętajmy, że to beta.
Wypierdalaj. Rzut! No i kurwa, łatwiutko. A, w sumie.
Aha.
Żeby było porówni, kurwa, równouprawnienie jest, nikt nie będzie miał korony.
Nie mam pojęcia. Ja to widziałem 100 lat temu.
A, no.
Komputer.
Kurwa, to dawno temu, naprawdę. Ała, kur...
O.
Czy jest tu coś wartościowego?
Nie mogę.
Ty.
Ty jesteś, Dominiczku, wartościowy.
Nie wnikam.
Uciekaj! Uciekaj! Żygaj! Uuu.
Do...
Na wszystkim życiu.
A nasz panie... Co to?
<laughs> Co się zamyka w szafce?
Daj mu wieczne poczywanie.
Kurwa, ja kiedy chcę żygać. Też jestem tylko. Chyba mi zaraz po... Gdzie ta głowa w ogóle jest? Nie no, zaraz ci tak kur...
Ja nie wiem. Chodź, nie ma czasu.
No teraz to chodź, kurwa.
A gdzie Domin?
Chodź.
Gdzie Domin?
Nie wiem, chuj mnie to obchodzi. Sprzedajemy. Jak nie żyje, to trudno, kurwa, martwy będzie.
Czyli żyje. Chyba. No, jestem Mateusz, jestem zły, mi, mi, mi. Luza!
O.
A. <laughs>
Patelnia.
Powiedz, gdzie jest shotgun, chcę go zabić. Kurwa, jest tylko ta.
Jest pistolet za 15.
Ale ty jest ten...
Trzeciego ogłusza.
Lujogusza.
Co ty, kurwa, wciągnąłeś?
No ale to gówno.
Weź go pierdolnij.
Sam ściągał, ale jestem pierdolnięty.
Pozwól, że ci pomogę. Czekaj. Stań na nogi. Podnieś się, no. Om. Om.
To było kupować.
Co wy się tak agresywni zrobiliście?
Nie wkurwiaj mnie!
No to jedzie.
Ups.
Au.
Drzwi wyjebane, domin wyjebany. Jaki z ciebie kierowca jest?
Twoja mama też. A co?
Nie.
Nie, no Mat, no co ty robisz? Chodź, idziemy.
Ja.
Mati, albo się uspokoisz, albo cię puszczę nad tą przepaścią. No i chuj. O, Cubę, wielki.
Jo, kurwa!
No i chuj. Kasiora. Cześć, Mati. Chodź, idziemy.
Ruchaj mnie.
Jakieś gówno tu po podłodze chodzi.
Tak? Ten pająk. Opa.
Dwa pająki.
Faktycznie dwa pająki chodzą. Nie, on cię chyba popierdoliło, kolego.
Czy nie? No i umarł.
No to jest rasik. Siema.
Ui.
Ty pierdalaj, kurwa.
Co to?
I ty też, kurwa. Już stąd. Rzucam w ciebie tym. Nie trafiłem. Nie wiem, ty jesteś sprytny inaczej, nie?